Witam ponownie, moi drodzy. Przed nami dzisiaj temat karma szesnastki. Jakby idę cały czas realizując koncepcję, że <laughs> mówię o liczbach karmicznych, które się pojawiają gdzieś tam w portretach. I ludziom, którym wyjdzie ta karma szesnastki, to jest sygnał taki, że trzeba w tym życiu skupić się na rodzinie. Przy czym rodzina to nie są tylko więzy krwi, bo rodzina to też są nasi partnerzy, z którymi nie mamy na przykład formalnego związku, ale z nami mieszkają na przykład, nie? Jesteśmy gdzieś tam z nimi blisko. No i tak, osoby, które mają karmę czternastki, przepraszam, szesnastki, mają takie wpisy do podświadomości, że kiedyś zaniedbały rodzinę, że kiedyś zaniedbały tematy rodzinne i w tym życiu się tego uczą. Uczą i przepracowują i życie wymaga od nich tego, żeby pełnili różne obowiązki. Jak robię portrety dzieciom i widzę karmę szesnastki, to od razu pytam, czy to dziecko nie wydaje się być odpowiedzialne za resztę, jeśli na przykład mamy czworo rodzeństwa. Ono będzie sprzątać za dzieci, ono będzie dbać o te dzieci, ono będzie się jakoś realizować bardziej. Będzie trochę wychodzić ze swojej roli siostry starszej, a będzie wchodzić w rolę niani na przykład. Albo w dorosłym życiu. Szesnastki to są osoby, które na przykład nie mają rodziny, albo mają partnera, ale z tym partnerem tak średnio żyją i nie mogą mieć dzieci. Albo jeszcze jest taka sytuacja, że mają partnera, mają dzieci, jest to w miarę wszystko ogarnięte, ale pojawiają się problemy z rodzicami. I na przykład mimo, że rodzeństwa jest troje, to ta właśnie szesnastka będzie najbardziej się musiała zajmować chorymi rodzicami. I to są osoby, które na przykład 12 lat zajmują się chorym ojcem. Bo to jest, i one w ogóle nie widzą możliwości, żeby się zajmować, żeby się nie zajmować, albo nie zdejmują z siebie tego obowiązku zajmowania się. To jest trudna karma do przerobienia, bo dotyczy naszych bliskich. I na przykład jeszcze może być taka sytuacja, że osoba bierze na siebie obowiązek rodzicielski względem młodszego rodzeństwa. I co wszystko za tym idzie, bo ona to rodzeństwo później traktuje jak swoje dzieci, ale do końca nie ma wpływu na to rodzeństwo, no bo nie jest jednak tym rodzicem.
Szesnastka ma też wpływ na partnerstwo. To już o tym mówiłam chyba wcześniej, ale jakby no też może być taka sytuacja, że mamy problem ze zrobieniem w ogóle związku. I jakby nie wiemy, jak to ma wyglądać, nie? Bo z jakiegoś powodu tam wzorca od rodziców nie było jakiegoś specjalnego, specjalnie dobrego, a jakby no nie mamy dostępu do swojej intuicji, bo jakby nie mamy dobrych doświadczeń, bo w poprzednim życiu coś tutaj właśnie nie wyszło. No i teraz, moi drodzy, no w tym życiu po prostu trzeba będzie się troszkę bardziej tą rodziną zająć, trzeba będzie się bardziej zająć dziećmi i będziecie czuć na sobie dużo poczucie odpowiedzialności za wszystkich, których według Was przyjęliście do rodziny albo które osoby jakby w tej rodzinie są. I no, nawet mam taką sytuację, że osoba martwi się o swojego byłego męża. Mimo że już jest w nowym związku i ten mąż i ona, to jakby ona, jak się coś tam z tym mężem dzieje, no to po prostu czuje, że musi pomagać i to często ponad w ogóle swoje możliwości. Bo jeszcze szesnastki, teraz jeszcze mi się przypomniało, że to Wam miałam powiedzieć, jeszcze szesnastki mają często taki bardzo narzucony obraz, jak one mają być odbierane przez rodzinę, czyli na przykład wymyślają sobie, że będą idealnymi rodzicami. I oczywiście jest to z góry skazane na niepowodzenie, no bo nie ma kogoś takiego jak idealny rodzic, no bo jakby nawet nie ma definicji, tu nie ma matematyki, że jest definicja i można do niej się jakoś odnieść. Idealny rodzic nie istnieje, bo nie ma nic idealnego, a z drugiej strony wszystko jest doskonałe, więc jakby, ale to już się trochę nie mieści w tych naszych szarych strefach, bo już wychodzi. I osoba z szesnastką musi też sobie uświadomić, że bardzo często jest tak, że ona wymaga od siebie za dużo. No bo na przykład opiekujemy się chorym ojcem, czy, no dobra, już niech będzie ten przykład, i mamy taki pomysł, że my zrobimy tak, że on wyzdrowieje. A być może się nie da, bo być może tata właśnie ma już teraz odejść. Nie każdy, kto ma problem w rodzinie, ma karmę szesnastki, bo to że gdzieś tam babcia czyjaś zachoruje i trzeba się nią opiekować, to bardziej wynika, może też wynikać z tego, że ludzie mają szóstkę w dniu urodzenia na przykład i wtedy czują potrzebę, czują odpowiedzialność za rodzinę większą niż inne osoby, ale niemniej jednak to nie musi być karma. Wypalić karmę szesnastki to naprawdę trzeba dużo łez.
I dużo powchodzić w siebie i poprzypominać sobie te historie, gdzie nie byliśmy według nas dość dobrzy. I warto to zrobić, bo wiecie, karma jak każda inna, no, wymaga tego, żeby ją przerobić, ale karma szesnastki jest o tyle specyficzna, że ja często spotykam się z ludźmi, którzy przerabiają tą karmę i mają problemy z ciałem, bo ciało coś pokazuje. Na przykład osoby, które nie mają dzieci, to na przykład w pewnym momencie zaczynają mieć depresję z tego powodu i one już wyparły to, że nie chcą mieć dzieci, bo one mówią, nie, ja bym nie była dobrą matką. I jakby jest to tak mocno wyparte i nagle się pojawia depresja, nie wiadomo skąd. No. No i moi drodzy, karma jak karma, no trzeba przerobić. Wypalić tą karmę jest o tyle trudno, że ona łączy nas z bliskimi, nie? I to jest zawsze takie, najbardziej emocjonalnie się wypala tą karmę i tak wynika z mojego doświadczenia. Bardzo dużo tutaj trzeba uświadamiać sobie, trzeba obserwować na przykład jak jest u innych. Ja czasem mówię osobom młodym, które mają szesnastkę, spójrz sobie na innych, którzy mają dobre związki, którzy mają dobrze zbilansowane rodziny, bo być może nie masz skąd wziąć tego wzorca i dobrze jest po prostu pójść i podpatrzeć u kogoś, u kogo Ci się podoba. I popytać, jak Wy to robicie, że Wy tak macie, jak u Was, nie wiem, robi się śniadania rano, czy kąpiecie się razem, czy osobno. Jakby trzeba jak najwięcej szczegółów znaleźć po to, żeby ten związek móc zbudować w miarę. Bo po prostu inaczej może być ciężko. No dobra, to tyle o karmie szesnastki. Ja trzymam kciuki, bo to jest do przerobienia. A karma szesnastki bardzo często pojawia się u kobiet. No nie wiem, mało mam bardzo mężczyzn z tą karmą. Głównie to są kobiety, które na przykład... Właściwie już nie mam nic więcej do dodania, teraz tak sobie pomyślałam. Kobiety, no to jest często w imionach jest już ta karma. Ale o tym też kiedy indziej. Dobra, moi drodzy. Subskrybujcie, lajkujcie, facebookujmy i przetapiajcie tą karmę. Spalajcie ją, żeby rozpuszczajcie, żeby po prostu już tego nie było, bo to jest obciążenie, które w ogóle jest Wam niepotrzebne już. Wszystkiego dobrego.